Nie ma zasadzania nasion. Sama ma kuźwa mać urosnąć. Jaskiniowe przemyślenia. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym, o, y, pierwszych moich przemyśleniach. E, tak, e, postanowiłem, że, e, że, że takie coś będzie na, na, y, na kanale tego pomarańczowego dupka, ale dobra, powiedzmy, że na moim, tak, o. Y, I tak, o co będzie chodziło? Będzie chodziło o to, że y, będę się wypowiadać na różne, różne, różne tematy. Y, bo ja, wiecie, ja mieć, ja mieć, ja mieć dużo wiedza, ja mieć dużo bardzo wiedza y, na różne, na różne, przeróżne, przeróżne, różne tematy. I wy, y, jako, jako moi, moja y, armia jaskiniowców, będziecie mi e, e, no, e, podpowiadać takie różne, wiecie, tematy, co, co ja mam mówić. I przepraszam, że ja tak biegam po, po, po pokoju, ale zbieram myśli, wiecie, ale, ale. Dobra. Więc tak, pierwszy, pierwszy, pierwszy temat ja wybrałem, tak, żeby was nieco wprowadzić w to, co ja tutaj będę pitolić. E, tak, to być film Krudowie. Tak, ja być dzisiaj na film Krudowie. Chyba Krudowie, kru, kru, o, kru, dobrze, Krudowie, tak. To być niby film o jaskiniowcach, tak. Bardzo fajnie, wszystko pięknie, no widać, e, takie bardzo e, dziwni są i w ogóle. E, ale dlaczego oni mówić kuźwa mać normalnie? Ja nie wiedzieć, dlaczego oni mówić normalnie. Oni nie mówić jak jaskiniowiec, oni mówić... Czekajcie, tak... E, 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 czekajcie... E, dzień dobry! E, e, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę nawet, nawet tak nie mogę powiedzieć. Bo ja muszę to, witać was, no. A nie, a nie, ja, nieważne. No, a oni, a, a, a oni, a oni przez cały czas gadali normalnie. Cały czas normalnie, normalnie. No, no, no po prostu, no po prostu mi się we łbie tym moim kwadratowym pieprzonym nie mieści, no. No, no, no po prostu mi się nie mieści. O, może tak będę mówił. O, tak, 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 jest dobrze. Ja tak będę latać kamerą, jak, jak popieprzony, ale wy to lubicie. Powiedzcie, że wy to lubicie. Lubicie to, mordeczki moje, lubicie czy nie? Lubicie? Uuu. Hi, tak, nie wiem dlaczego słychać gdzieś tam muzykę, ale i ja postaram się to wytłumić, tak, tak, ja tu tego murzyna pomarańczowego wezwę i on to wszystko fajnie e, wytłumi. Tak, dobra, wracając, wracając do filmu, tak. Czekajcie w ogóle, bo te drzwi to mnie wkurzają, ja muszę cię tutaj naprawić. Tak, film być e, całkiem, całkiem, całkiem fajny, tak, być bardzo fajny, ale, o, teraz jest pani, no i o to chodziło tutaj, no. Teraz jest być bardzo fajnie, ale Ale do czego, do czego ja wracać? Tak, chodzić mi o to, że yy, no kuźwa, no, no po prostu, no nie, no kuźwa nie, no dobra, mieszkają w jaskini, no może nie jest tak zajebista jak ja, ale ja mieć tutaj mądrego chudego, który tutaj, znaczy już był, ale no nieważne, no tutaj wszystko praktycznie on tu wymyślać, jak to wszystko ustawiać i w ogóle, i w ogóle, dlatego tu się nie patrzeć, że ja tu y, mieszkać w jakichś luksusach w ogóle, bo to tak to naprawdę to jest y, taka dupa, nie, wiecie, o taka o jaskinia, o po prostu jakaś fajna jaskinia była, wiecie o co chodzi, no. No i o co chodzi? I chodzi o to, że ja po prostu nie rozumieć tego, dlaczego oni mówić normalnie. Wam, czy wy się, czy wy się kuźwa nie zastanawiać, jeżeli ktoś, ktoś to oglądać, tak? Czy dlaczego, dlaczego oni zamiast e, powiedzieć, e, kto ty być e, i tak dalej, to oni powiedzieć e, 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 czekajcie, ja, ja się przeczytam z kartki, czekajcie, ty, nie, kim ty jesteś? Jak, jak można powiedzieć takie coś? Kto ty być? A kim ty jesteś? To się naprawdę... Ja nie wiem, ja może powinien... Ja, ja może powinienem... Gdzie są książki? Gdzie są te książki cholerne, pieprzone? Ja może powinienem... Ja, gdzie ta książka? O, proszę bardzo, ja może powinienem przeczytać książkę, jak to się wszystko mówi, tak? Ale... No nie wiem, ja... Ja, ja, ja o nie, ja nie, ja nie będę tak gadać! Pieprzony, nie! Dupa, Jasiu, nie, ja tak nie będę gadać. Dlatego tak, wyrażam swoje y, zaż... Zaż... Czekajcie. Czekajcie. Yy, gdzie to być, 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 gdzie to być? Kuźwa, nie wiem. Za... Zaż... O, zażenowanie. Tak, zażenowanie. Ja wyrazić i... Yy, o Jezu, ile ja słów znać po prostu, to aż głowa boli. Ych, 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 głowa boli, dobra. Dlatego też y, zostawiam was tą myślą. Y, y, wy nie chcieć następnych odcinków, na pewno nie chcieć, bo ja, ja w to po prostu nie wierzyć. Y, I to być tylko pierwszy i ostatni takie po prostu moje przemyślenia y, na temat filmu Krudowie. Tak, bo jak dla mnie to kuźwa mać to nie są jaskiniowcy. No przepraszam was bardzo, ale to kuźwa mać nie są jaskiniowcy. Ja się z tym nie zgadzać. Ja będę ścinał to pieprzone y, zboże, aż wszystko kuźwa urośnie. Samo z siebie nie, nie ma zasadzania nasion. Samo ma kuźwa mać urosnąć. O cholera, zepsułem ziemię. Fuck. Hak, ha, fuck. Tu nic nie być. Yy, tu też nic nie być, ale ja tutaj będę wszystko zbierać. Tak więc yy, wy komentować, subskrybować, wszystko robić. Ja się z wami żegnać. Kuźwa mać, to był pierwszy i chyba ostatni jednak coś tam takiego przemyślenia. Yy, bo ja po prostu być zdenerwowany tym wszystkim, więc trzymaj ta się i pa pa. Yy, kuźwa, kuźwa. Kuźwa, nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już. O, o, ziemia, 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 ziemia.